Ej!
Siema, dzisiaj pokażę wam podstawowego lockinga.
Dobrze, a więc zacznijmy. Już wybrałem tutaj sobie mojego kolegę. No i nie ma co, myślę, przedłużać. Po prostu zaczynamy. Chyba Biedroń. Zamknął matkę w piwnicy. O nie, mamusiu. O kur... Dobra, to było... To mnie wzięło z zaskoczenia trochę. Dobra. No to zacznijmy. O, przygotuję już sobie kosz, bo oczywiście jestem profesjonalnym grajkiem. O, hejka. Szczerze, to dosyć śmieszny fenomen. Kto by mógł się spodziewać, że to my będziemy włamywać się do domu czarnoskórego jegomościa. Sprawdźmy, jak szybki on jest. O!
Ej!
No dosyć szybki. Idź mi stąd, bo ja muszę sobie wejść do góry.
Ребята, всем привет. Сегодня мы будем проверять миф о том,
O kur... O! Fajne stópki miał. Ty bracie. O! Nie, co się stało? Okej. Nie wiem, dziwne rzeczy się tu dzieją. Dobra, gdzie on jest? Ja bym się chciał kulturalnie przekraść. Cholera idzie. Ja oglądam telewizor. Gdzie? O! Mamy karton.
Ej!
Gdzie? O!
Ej!
Chyba się wkurzył. Dobra. Dobra, mamy magnes.
Dobra, nie dosięgnie mnie tu. Na szczęście. Dobra, co tu się dzieje? Czemu ja się tak odbijam? Dobra, nie wiem. Nie zwracam uwagi. Muszę przejść tu. Potrzebujemy tego. No, to też możemy wziąć niby. I tu otworzyć. Halo. Czemu mi magnes nie działa? No daj mi to. Nie. O. Dobra. Jeszcze szybko ten łom. Jakbym dostał ten łom. Umarłem. Nie wiem z jakiego powodu, ale umarłem. Gdzie on łazi? Jak kogoś przyuważy, to może być lipa. Temu lepiej się pośpieszmy. Daj mi to. Nie wiem, czy do domu. Cholera. Chyba tu wszedł. Zdecydowanie tu wszedł. I zdecydowanie się zbagował. Okej. Dobra, nie jestem pewny, gdzie on jest. Dobra, szybka akcja. Dobra. Jakoś nam to wyszło. Mam nadzieję, że on nie zdąży zawrócić w tym czasie sobie. Dobra. Cholera, wchodź. Dobra, czyli mamy już wszystko, co nam potrzeba. Więc myślę, że możemy się zacząć z nim trochę bawić. Okej, nie wiem, czy on nie poszedł właśnie się wbić przez dach. Nie wiem, gdzie on jest. Okej. Foxy San? Foxy San? Foxy San! O, poleciał.
Siema, dzisiaj pokażę wam podstawowego lockinga.
Co ty tu robisz, gościu? Chodź tu, pogilgoczę cię. Po jajkach. Ej, nie obrażaj się. Chyba tam kogoś krakuje. Daj mi książkę. Dobra, chyba potrzebował chwili namysłu po prostu. Halo? Gdzie? O kurczę. Chyba się go pozbyłem.
Ej.
No i co mi zrobisz, co? Dobra, mamy to.
Ej.
No i co mi zrobisz? O.